Co łączy kropek się dziś odpalił na XXD.
No to już musisz się pytać łączy kropka. Prawda jest taka, jeśli chodzi o Sylwestra Wardęgę i Konopskiego, no nie sposób jakby nie było, nie sposób nie było się dowiedzieć, że coś się na nich szykuje. I wiecie, co jest najgorsze w całym tym temacie? Że do momentu, kiedy ten film wyjdzie, to już się zdąży ludziom znudzić. A najgorsze jest to, i ja nie wiem, czemu ludzie tego nie widzą, jak sprytnie jest manipulowane tym tematem, a mianowicie jeszcze nic się nie pojawiło, jakby dosłownie nie wiadomo nic. No chyba że jesteś osobą, która miała z tym styczność i to widziała. Jest takich parę osób, ale to nie te osoby się wypowiadają. I już wśród ludziach jest budowana narracja, że coś się dzieje po coś, coś się dzieje, bo komuś trzeba pomóc i tak dalej. Na przykład dzisiaj Sylwester Wardęga stwierdził, że ktoś szuka na niego brudów nieskutecznie od iluś tam miesięcy, bo chcą pomóc koledze z branży wrócić, nie? No czyli jakby de facto jest to, że biednego Sylwestra i biednego Konopskiego atakuje zjebany nitro wieśniak, bo musi zrobić podstawkę pod to, że Marcin Dubiel wrócił do internetu. Analogicznie od tygodni, dzięki Wiśnia za ten, analogicznie chyba Natan to mówił, bo Natan też coś mówił, że on też jest super poinformowany, że to będzie w przyszłym tygodniu i tak dalej. To czytam, mówię, kurwa, o co chodzi? O co chodzi? I następną rzeczą jest, że dzisiaj Psychotrop mówił, że jakaś niebieska karta, że mobbing i tak dalej. Co tam jeszcze było w międzyczasie? A, że ogólnie to Sylwestrowi biednemu będą Bubsmena wyciągać i tak dalej, a to już wszystko zostało wyjaśnione. No. Bo błąd, może można to rozpatrywać, jeśli chodzi, czy to jest błąd, czy to nie jest błąd, że zostało, ja powiedziałem parę razy, że coś się szykuje, ale to jakby było, jakby to sprytne było powiedzenie tego, bo oni też w międzyczasie popełnili szereg błędów, które zostały wykorzystane, więc no. Problem też jest taki, jeśli chodzi o ten film, że to nie jest do końca takie proste, nie? Żeby nie pozostawiać jakichś niedociągnięć i tak dalej, które kurwa zawsze się pojawiają. Więc no i też nie rozumiem, dlaczego oni są takimi egocentrykami, że nie potrafią jakby swojej winy dostrzec w całym tym temacie. I wychodzą z założenia, że wszystko, co robimy, jest zrobione zajebiście, a każda osoba, która uważa inaczej, ma jakiś brzydki cel w tym. No kto jaki cel miał w całej tej? Przyjdzie teraz Sylwester Wardęga i będzie twierdzić, że ja nagrywam na niego film, to też sobie trochę dodał, ale ja nagrywam na niego film, żeby pomóc Dubielowi. To w takim razie, a on zrobił film o Pandora Gate, bo był szczodry. A potem wrócił do fejmu za rekordowy hajs, bo też był szczodry i nadal myślał o ofiarach.
On zaczął współpracować na nowo z Boxdelem, bo cały czas, cały czas kierował się dobrobytem tych kobiet. I tak szczerze, ja odwracam pytanie, nie? Jak ma się czuć jakaś jedna z tych ofiar, która, czy tam ileś tam ofiar, które mówią, okej, siedziałem tyle, tyle czasu cicho, ja ci Sylwester teraz pomogę, powiem moją historię, podzielę się, to ciężki temat dla mnie, bo wykorzystywanie seksualne dzieci jest mega, jest mega nieprzyjemną sprawą. I one się przed nim otworzyły, on nagrał film, zbił na tym kapitał cały, a potem zaczął współpracować z oprawcą tychże ofiar. I do momentu, kiedy ludzie nie zaczną, kurwa, dodawać 1 do 1, 2 plus 2, tylko będą, kurwa, łączyć kropki na ciele Boxdela, który ma wyjebane plecy od syfów po testosteronie i będą, kurwa, tam jakieś abstrakcyjne, kurwa, rysunki sobie markerem łączyć, do tego momentu nic się, kurwa, nie zmieni. Tak, Wardęga jak nagrywa film, to jest, kurwa, szczodrym, moralnym ziomem, a jak ktoś nagrywa na Sylwestra Wardęgę, to musi mieć jakieś plany, kurwa, jakieś służby, jakiś PR management, jakiś, kurwa, generał policji, jakiś, kurwa, Mateusz, jakiś coś tam, bo bardzo fajnie jest zapierdolić syndrom oblężonej twierdzy, to jest coś pięknego. A po co nagrywasz na niego film, skoro on na ciebie nic nie nagrywał? Nie boisz się, że w końcu się zdenerwuje, wyciągnie jakiś as z ręka na ciebie? No i właśnie się mylisz. On konsekwentnie od wielu miesięcy razem z Konopskim próbują mnie, kurwa, wpierdolić w jakieś kłopoty. Ale to spokojnie, jakby to, kurwa, to jest kwestia kilku dni, jakby to naprawdę już jest na finiszu, no. Więc no. To, że kurwa jeden czy drugi podszczypie, kurwa, czy powie coś, kurwa, w jakiejś rozmowie, jest jakby największym minusem tego wszystkiego, że oni wszyscy są takimi, mówię, że ta branża ogólnie, nie, że personalnie ktoś, oni wszyscy są takimi kurwami, że tam każdy każdego nagrywa. I w momencie, kiedy ktoś, kurwa, nie przypasuje jednej osobie, czy nie pasuje drugiej, kurwa, to potem lata to, kurwa, w każdym kierunku, nie? Myślę, że jakby kiedyś, kurwa, chcieli, <laughs> to Pegasus jest, kurwa, stary niepotrzebny. Kaczyński by, kurwa, nie musiał siedzieć, jakby po prostu influencerów wpierdolili do Sejmu, to przecież tam każdy i tak każdego by nagrał. By mieli, kurwa, tak poprześwietlowane telefony. I tak największy problem jest to, że co oni mi, kurwa, mogą zrobić? Co znowu usiądą, kurwa, i zbudują narrację, kurwa, we dwójkę? O, straszne. O, i co? Film mi zdislajkują jakiś gdzieś? No nie, w sumie, bo nie. Dlatego mnie to totalnie dziwi, bo ja za każdym razem, jeśli chodzi o Sylwestra Wardęgę, to bym powiedział, że mieliśmy relacje poprawne bądź dobre. Abstrahując od tego, że był pomysł walki czy coś tam, jakby, ale to jest totalnie inny temat, bo to nie jest nic osobistego i tak dalej. Wiesz, jak on się kłócił z Konopem, To mu nawet koszulki z Dragon Balla zrobiliśmy, te takie, co on miał, nie? Żeby utrzeć nosa Konopowi, że ha, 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 że coś tam, niby coś zajebałem, a to patrz, wypuszczam serię limitowanych koszulek. By the way, nigdy za to pieniędzy nie wziął. Cały czas pieniądze Sylwestra Wardęgi czekają w firmie, bo tak jak było umówione, że zgodnie tam, wiesz, że jest rozliczenie z zyskiem i coś tam, już nie pamiętam kwot, ileś tam tysięcy złotych nadal na niego czeka. Więc no, jak będzie kiedyś gotowy, żeby wystawić fakturę, ja już kiedyś o tym pisałem, to ten hajs dostanie, no bo koniec końców on sobie to zarobił, to były jego ciuchy. Czy na przykład ja też nie mogę powiedzieć, że Sylwester Wardęga nie zachował się nadzwyczaj dobrze? Nadzwyczaj dobrze. Mega byłem zdziwiony. Nadzwyczaj dobrze, że w momencie, kiedy kurwa wszyscy mnie kopnęli w głowę w grudniu 2022 roku, on tego nie zrobił, a nawet poniekąd trochę wypromował ten kanał, na którym teraz na Kicku siedzimy. Bo on to pokazał na live'ie, coś tam, poszliśmy na jakąś rozmowę, był przemiał widzów, dużo ludzi tu przyszło. Więc mnie to totalnie dziwi, że w momencie, kiedy ileś miesięcy później, no nie cały rok później, jak ewidentnie, kurwa, się zatracił w tym, co robił, to się uniósł, kurwa, aż takim honorem, żeby zacząć we mnie napierdalać, bo mu się coś nie spodobało. Nie, ja mam jak najbardziej, jakby jest to dla mnie dziwne, nie? Po prostu. Bo ja nie mam problemu przyznać rzeczy, które jakby zostały zrobione dobrze, zostały zrobione miło. Czy ja nie mam też, ja też nie mam powodów, żeby na przykład komuś za coś nie podziękować, jeśli mi w czymś się nie musiał czegoś zrobić, a coś zrobił, nie? To trochę wygląda, jakby Sylwek się obraził na ciebie, bo nie poparłeś go w 100% i po części próbowałeś wybronić Boxdela i Marcina po Pandorze. Mam podobną opinię. Z tym, że jakby to też jest kwestia własnego zdania, nie? Ale dlaczego z jedną... Bo on najprawdopodobniej nawet nie tyle to, on ma po prostu mi za złe za to, że ja się dalej koleguję z Marcinem. Czy ja Marcina w jakiś sposób wybroniłem przed kimś? Nie. Jedyne, co ja robię, jak ja mówię dobrze o Marcinie, albo mówię, że nie wiem, się z nim widziałem, zjadłem obiad, mówię prawdę. Jakby, że na przykład się z nim widziałem, bo jak się z nim widziałem, to mówię, o, widziałem się z Marcinem, coś tam. Czy to jest ocieplanie jego wizerunku? No nie wiem, kurwa, niech każdy sobie odpowie sam na to pytanie. Ale ja za to po głowie, kurwa, dostaję. To jakby ja mówiąc coś takiego, bo jakby najlepszą rzeczą, którą można by było zrobić w tym wypadku, to powiedzieć, wiecie co, ja tego człowieka nie znam, widzieliśmy się 3 razy, kurwa, na kawie kiedyś, nie chcę mieć z nim za dużo wspólnego, tak jak, kurwa, cała reszta zrobiła. Bo gdzie są ci wszyscy, kurwa, znajomi Marcina, którzy tak ochoczo, kurwa, w 50 osób, kurwa, za darmo na te fejmy jeździły, kurwa, te zdjęcia w oktagonie, te instastorki, kurwa, te wspólne treningi i tak dalej. Jakby tych ludzi nie ma. I dochodząc do clou tej sprawy, czyli on może, kurwa, po Pandorze się trzymać z Boxdelem, Może to robić, może go brać do projektu, kurwa, mogą, kurwa, kręcić podcasty, którego już chyba tylko jeden wyszedł, miał być co chwilę, nieważne. No też w międzyczasie dowiedzieliśmy, że Boxer w sumie z Gołcu odszedł, no jakby, taki, czy jakby to Wardęga może robić, ja się nie mogę, kurwa, kolegować z tym. Ja z Marcinem nie nagrywam storek, nie nagrywam, kurwa, filmów, on nie przychodzi do mnie na live'y, a on to robił, kurwa, z innym oskarżonym przez samego siebie, kurwa, w tej sprawie. Więc no, więc jak oni konsekwentnie od iluś miesięcy, od iluś miesięcy siedzą i mówią, o, bo tamten go broni, o, bo tamten go broni. Wy macie, kurwa, taki pomysł w głowie, taką myśl przewodnią, że no tak, no siedzi i go broni, no. No tak, dlatego ja z nim nagrałem film, nagrałem z nim Instastory, wrzucam zdjęcia na Facebooka, zarabiam z nim razem pieniądze, a nie. To ktoś inny. A jeszcze 2 dni przed walką, kolejny raz, odpalił sobie streama i stwierdził, że o, ten Sergiusz to już w ogóle, kurwa, Likował dane dziewczyny i tak dalej. Jakby oni, kurwa, z Konopskim cały czas i to nie jest, bo jakby wy może tego tak nie widzicie, tak nie odbieracie, ja to mogę odbierać też po mojemu, bo kurwa mnie ten temat dotyczy. To nie jest tak, kurwa, że ktoś śmiał dotknąć, kurwa, biednego Marcina Dubiela i kurwa oczywiście jego pies Nitro musi wyjść i kurwa szczekać na wszystkich. Tylko jak w momencie, kiedy ja się kurwa cały czas czuję przez nich atakowany, kurwa, memowany, wyszydzany i obrażany, kurwa, no to w końcu też trzeba, kurwa, stanąć i powiedzieć, no kurwa, no halo, nie? I teraz znowu cały temat, kurwa, zobaczcie, bo to za każdym razem jest cesja, kurwa, tematu na drugą stronę, nie? Jakby, o dobra, ten temat mi nie pasuje. Ewidentnie, no, że nie pasuje mi, no, że tutaj ta walka, kurwa, powrót z Boxdela, a to kurwa zacznijmy, kurwa, insynuować, że coś tam, kurwa. I najgorsze jest to, że te klauny, kurwa, nie pomagają, te wszystkie atencyjne hieny, które nie mają, kurwa, o niczym pojęcia, ale tak, tu se pierdolną podcast, tu se pierdolną wywiad, tu se pójdą i coś tam ten. I też se coś powiedzą. I oni tak siedzą, kurwa, i codziennie jest, kurwa, nowy pomysł. Raz, że film, kurwa, broni Dubiela, raz, że Boxdela, raz, że Bubsman będzie, tu ktoś jakąś, kurwa, niebieską kartę wyciągnął, kurwa, człowieku, ty. Jak ja bym miał informację, że ktoś ma założoną niebieską kartę, bo za przemoc domową, to bym, kurwa, z tym poszedł na policję i zrobiłbym to od razu, zrobiłbym to, kurwa, w tej samej sekundzie, a nie czekał, kurwa, aż będzie można było skapnąć, kurwa, będzie mogło skapnąć trochę atencji. Ten. Nie mam, kurwa, pojęcia na ten temat. Ja nie wiem w ogóle, skąd się to bierze. Teraz inaczej, czy kurwa, czy o takich rzeczach ktoś kiedyś nie powiedział? Kurwa, pewnie powiedział. Czy ja widziałem jakiś tam, nie wiem, wypis, jakieś zeznania? Nie. Nigdy w życiu bym się, kurwa, czymś takim nie posłużył. To jest największe skurwysyństwo. Zarzucić komuś, że bił jakąkolwiek kobietę, czy jakiekolwiek dziecko, czy się znęcał nad matką, nad ojcem, na kimkolwiek, bez pokrycia. Oni, kurwa, siedzą, kręcą, kurwa, podcasty, kurwa, i mówią o jakichś, kurwa, niebieskich kartach, żeby, kurwa, 50 widzów przyszło. Ale jaka niebieska karta Wardęgi? Jakby po co wy...
I widzisz, i to jest tak, ktoś przyjdzie i zasieje, kurwa, to ziarenko niepewności, bo powie, a, bo ja słyszałem, że o czymś takim się mówi. I teraz będziecie, kurwa, Sylwester nie jest, kurwa, krystaliczną osobą, ale nie mów, że znęcał się, kurwa, nad kobietą, nad rodziną, tam no, chyba tak się zakłada niebieską kartę, jeśli nie masz, kurwa, no to dowodów, jakby po co ty o tym mówisz w ogóle? Niebieska karta już po interwencji zakładając sensu iść na policję. No w sumie, no coś w tym jest, no ale no to chuj, no to bym przyszedł i powiedział, słuchajcie, kurwa, tam, nie wiem, napierdala tam, nie wiem, kobietę, swoją żonę. I jakby to tyle, więc też prawdą jest to, też prawdą jest to, kurwa, że Marcin, kurwa, postanowił w przypływu lepszego humoru, bo to, kurwa, u niego tak trochę tak o, raz jest tak, raz jest tak, raz mu się nie chce żyć, raz mu się chce żyć, raz jest, kurwa, super i tak dalej. W przypływie, kurwa, jakiejś dopaminy, endorfin, serotoniny, kurwa, dostała mu się do mózgu, koniec końców. To akurat krótką drogę miała, bo tam, kurwa, za dużo nie ma. <laughs> No, poszedł i se pierdolnął wywiad, gdzie, kurwa, zrobił z siebie Jamesa Bonda. I kurwa, i tak to się tutaj żyje, nie? I potem tak, ktoś przyjdzie, coś powie, kurwa, nie można tego do końca sprostować, kurwa, bo to są takie półprawdy za każdym razem mówione. I potem, o, bo ty cały czas o tym mówisz, kurwa. No jakby, bo nie da się, kurwa, pracować w spokoju. Ja też nie utrzymuję się, kurwa, z YouTube'a, nie jestem, kurwa, najlepszym montażystą na świecie i tak dalej, więc no niektóre rzeczy trwają. Już nie mam, kurwa, sprzętu i ekipy, która, kurwa, montuje filmy 3-godzinne w 3,5 godziny. Jakby, no już niektóre rzeczy się przepaliły, więc cięższy jest dostęp i niektóre rzeczy trwają po prostu. Dobra, to ja wiem, o co chodzi. Niebieska karta Wardęgi to mem z wykopu spod tagu Wardęga Cwel, gdzie jebali od lat Wardęgę i mówili o tym, że ta jego laska musi mieć z nim przejebane, jest przez niego torturowana i zmuszana do pozostania. I tak od posta do postu poszedł fejur, że pewnie ma niebieską kartę, stąd się to wzięło. Skurwysyństwo to jest, stary. I wy też jesteście, kurwa, bardzo źle przyzwyczajeni, jeśli chodzi o jakieś, kurwa, wszystkie filmy, bo ludzie, jest już taki trend od wielu lat, ludzie jak nagrywają na siebie filmy, to oni patrzą, jak najmocniej sobie przypierdolić, jak wyciągnąć jakieś słowa, kurwa, z kontekstu, jak zrobić tak, żeby ludzie, kurwa, drugiej osoby nie lubili. Jakby o to się toczy, kurwa, ta gra. Nigdy, kurwa, o prawdę czy o jakąś domniemaną ofiarę. No i tutaj jest to samo, nie? Napisałem pozytywny komentarz pod ostatnim filmem Dubiela, taka fala hejtu się wylała, że to hit. A Marcin i tak filmów nie wrzuca, jakby... Co to jest powrót Marcina do internetu? Kurwa, Marcin co robił przez ostatnie 5 lat? Tak totalnie szczerze, czy nagrywał filmy?
Boxdel dobry, bo nie pozwał Sylwestra, Dubiel zły, bo pozwał Sylwestra i który zamierza walczyć o swoje dobre imię.
Stary, ale zobacz, że Pandora koniec końców zatoczyła 4 koła i wyszło na to, że w Pandorze no to już koniec końców brał udział Stewart. O tym to już tam nikt nawet pozytywnie czy negatywnie nie mówi, bo to dla wszystkich jest temat stracony. Boxdel i Dubiel. A tam, kurwa, tak szczerze, to się rozlało, kurwa, trochę bardziej po tych. Tam ludzie pracę potracili, kurwa, powypierdalali ich ten. Dla mnie na przykład do dzisiaj największym absurdem tego wszystkiego jest z perspektywy czasu Że Boxdel wrócił do federacji Fame, bo zostało mu wybaczone i nie zostały postawione zarzuty, ale z Paramaxilem kurwa rozwiązano kontrakt, bo szczeniacko sobie zażartował na Twitterze. I gdzie to kurwa ma sens? Palasite, który koniec końców nagrywał głupie filmy i ja jestem ostatnią osobą, która powie, że Palasite nagrywa fajne filmy. Też go wypierdolili z prowadzenia ten. Tylko jaki jest problem? Oni nie mają community. Nikt kurwa nie będzie o nich walczył, nikt nie będzie, tylko chodzi o tą kurwa hipokryzję koniec końców. I różny barometr w momencie, kiedy... Bo Boxdelowi można wybaczyć, nie? Nawet trzeba. Jeśli może załatwić walkę, jeśli jest włodarzem, jeśli długoterminowo chciałbyś wystąpić w jego federacji, nawet trzeba mu wybaczyć. Czy Paramaxowi można wybaczyć żart? No nie, bo jakby wyjebane, no. Robił pierwszą czy drugą walkę na karcie, jakby kto by na to patrzył. A nie wiem, Palasite jakieś tam kurwa idiotyzmy wrzucał do sieci. No wrzucał, wrzucał, 10 lat temu było to publiczne, było cały czas. No tak, no ale kurwa to studio też, no Hubert może poprowadzić, jakby kto by się... Jakby po co sobie nawet 0,5% reputacji szargać kimś takim? Bo to nie chodzi, bo to nadal, to nie chodzi kurwa o zasady i tak dalej, to chodzi o nastroje społeczne. Jeśli nastroje społeczne są odpowiednie, żeby ktoś wrócił, żeby z kimś nagrywać i można też na to publikę przygotować, to będzie git. Jak nie, to nie. Co Paramaxil zrobił? Paramaxil napisał jakąś kurwa głupotę na Twitterze, zaraz ci ją znajdę. Paramaxil, Fame MMA, czekaj. Zaraz zobaczymy, go wyrzuci. O, wyrzucony za ten wpis. O, bób nie działa. O, Paramaxil napisał, nie wiem o co te całe afery, to chociaż raz nie spróbował doprowadzić do stosunku z 13-latką, niech pierwszy rzuci kamieniem. Czy to jest skrajny idiotyzm? No jest. Czy to jest po prostu skrajny idiotyzm na Twitterze? No tak. W trybie natychmiastowym Rafał Pasternak, Krzysztof Rozpara poinformowali Kuba Paramaxila Frączaka o rozwiązaniu kontraktu. Właściciele marki Fame nie chcą współpracować z takimi osobami. I kurwa, i G jest, nie? No głupie jak chuj to było. Ale i właśnie o to chodzi, że nikt się nad jego kurwa sprawą nie pochyli. Też są ludzie, na których jakieś tam rzeczy powychodziły i chuj, jest cicho, nie? Lisowskie jakieś tam zdjęcie cycków, coś tam kurwa, jakby to... Pandora to obecnie to Konopski, Wardęga i potem Stewart, duży enemy, Dubiel, jakby jego kurwa prawa ręka i gdzieś tam kurwa Boxdel, no, gdzieś tam jest, ale można go trochę wyciągnąć, trochę wciągnąć, takie kurwa koła na siebie nachodzą jak kolory. Normalnie paleta kolorów tu jest. Czarne charaktery, kurwa, wiesz, czarny, biały, kurwa, szary Boxdel. No. Więc taka jest prawda. Ofiary nie dostały nic, parę osób pozarabiało hajs, pobudowali social media, zasięgi, wyrobili sobie reputację i wizerunek i nie zmieniło się kurwa nic. I ja nad tym ubolewam, bo ja nie jestem osobą, która popiera kurwa krzywdzenie dzieci, sam mam dziecko i tyle, nie? I teraz ktoś przychodzi i zada pytanie, to jest moje ulubione pytanie, które zawsze w tym temacie zadaję.
Czyli co, czyli uważasz, że źle zrobiłem, że wrzuciłem film o Pandorze?
Nie. Moje ulubione pytanie, nie?
To co, to nie powinien powstać ten film.
Nie powinniście, kurwa, się lukrować na tym temacie i tyle. Co Stu? Kurwa, stary, było po wyborach, jakby... Kogo teraz ten Stu interesuje nawet, kurwa, w tej prokuraturze? Nikogo, no. Był temat, to musiał, kurwa, wyjść jeden ziomek w garniturze z drugim i tyle. I musieli, kurwa, naopowiadać jakieś rzeczy, które być może się wydarzą. Minęło pół roku i nic się nie dzieje. To mi jedna osoba mówiła, wam to zresztą powiedziałem parę miesięcy temu, że to nie do końca nawet jest takie pewne, czy go ściągną do Polski. Nie, nie, co ty, kurwa, ściągną, 30 lat więzienia dostaję. Pół roku później, kurwa, i się nie zanudzi. Ty pracujesz w prokuraturze, że wiesz, że nic się nie dzieje w tym temacie, czy co? A co się może w tym temacie wydarzyć? No gdzieś tam pewnie ktoś jakieś, kurwa, pismo wysłał, kurwa, ktoś co tam mieli i tak dalej. Ale wy twierdziliście, kurwa, że on za miesiąc zostanie ukrzyżowany, kurwa, na placu Zbawiciela w Warszawie, nie? Że go, kurwa, przeciągną po moście Poniatowskim, kurwa, i tyle. Będzie ukrzyżowany, kurwa, popatrzcie. Ministrowie działają. Nie no, intencje na pewno przyświecały temu słuszne. No kurwa, stary, trzeba zatrzymać osoby sławne w wykorzystywaniu osób. Było to budowane jako, wiesz, kurwa, jako Pizzagate, a mamy polskiego Epsteina. Jak się czują te dziewczyny teraz poszkodowane? Bardzo ciekawe pytanie. Bardzo ciekawe pytanie. Bardzo ciekawe pytanie. Ciekawe jak się czują. No, trzeba by było je zapytać, nie? W kurwę dobre pytanie. Stonogę ściągali z Holandii więcej niż śmiechów, to co dopiero Steve, który ma paszport Anglika?
To trochę cringe, przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
Dziwnie, że cała reszta nie dostała zarzutów.
Chodzi o Paramaxila, o jego po 113 latce.
A, że ten Pedrylak, okej. Tyle, kurwa, po prostu mnie to wkurwia, że każdy z siebie, kurwa, robi chuj wie kogo. A nie jesteście, kurwa, nikim lepszym, kurwa, od całej reszty. Znaczy wiadomo, nie mówię o ludziach, którzy, wiesz, no jakieś, kurwa, prawo łamali, kurwa, dziewczynki dotykali i tak dalej, nie? To jakby nie przyrównuję jednych do drugich. A po prostu chodzi o to, kurwa, no, że każdy, kurwa, się myli, każdy popełnia złe decyzje i nadal nie przyrównuje youtuberów tych, co nagrali, do tych, co pisali, czy bo nie chodzi o Pandorę, nie? Tylko że koniec końców wychodzi na to, że kurwa każdy coś poodpierdalał. Tylko niektórzy za to ponieśli konsekwencje, niektórzy nie. Tak jak ten case Paramaxila i tak dalej, nie? DJ-a Paraside'a. I w świecie niestety też to tak wygląda. Że jak masz silne plecy, kurwa, to i jak rozjedziesz zakonnicę na pasach, nic ci się nie wydarzy. Która jest w 8 miesiącu ciąży. No czasami, no. Tak to właśnie jest. Wy się, kurwa, łudzicie, że to o jakąś sprawiedliwość, kurwa, chodzi i o jakieś, kurwa, domniemane ofiary. Myślę, że Maja Staśko, kurwa, więcej w tym temacie robi. Dobra, zobaczmy, co ten MGP tutaj podpierdalał, stary, nie?